Witajcie po raz kolejny w Darksiders 2, gdzie pozbierałem trochę itemów, dorobiłem się nowych rękawic i pora w końcu się spotkać z tajemniczym królem kości, który gdzieś tu jest. Tylko pytanie brzmi gdzie? No, tutaj jakiś dzwon jest. Zaraz zobaczymy, o co biega z tym wszystkim. Wężowy szczyt. No, kacyneczka. Zobaczmy, co się stanie. Wow! Tak miało być? Okej, to już chyba wiem, czemu to nazywają wężowym szczytem. Ale się ktoś dorobił? Panie. Aha, okej. <laughs> Tak jest taki jest wielki ten, że trzeba konia użyć. Dobrze. No, no. Nice. <laughs> No nieźle. Władca kości. Znajdź ten. Dobra. No to wychodzi, że trzeba się tędy wybrać. Ojej, jej. A, zapis. Zapisy straszne są, bo niekiedy to człowiek się po prostu nie wie tutaj, czy czasami gra nie skraszowała się. Ale na szczęście się nic nie dzieje na razie. Dobra, tutaj nic nie ma. Ale trzeba uważać, bo pewnie gdzieś tu są ukryte jakieś itemy, które warto wziąć. A że nie ma mapy, to trochę mi to nie podoba się, bo czasami mogę coś ominąć. No właśnie, i tu już w sumie wychodzi na to, że trzeba się rozglądać dość często.
Impossible.
Dobra, kość ten... Ha. Muszę się rozglądać bardzo, bardzo uważnie. Za każdą prawdopodobnie drogą. Bo czasami mogę zgubić jakąś skrzynkę, w której będzie coś ciekawego i będę później sobie pluł w brodę po prostu. Że czemu tego nie zrobiłem, czemu nie przeszukałem, czemu ten. Dobra, tutaj panie, nie rób mi pan takiego stracha. Tutaj. No tędy raczej nie dojdę nigdzie, bo nie ma ni ten się o co złapać. Ale że tutaj jest ten, to pójdziemy tędy. Ue, no coś, jak tyś to zrobił? Coś ty zrobił. Coś ty zrobił. Tej. Wspinasz się i spadasz? Jak można się jednocześnie wspiąć na coś, złapać się krawędzi, podciągnąć i jednocześnie podciągnąć się tak, że nie można się ten... Że się obalasz. Tej, panie. Czy na te rzeczy można wskoczyć? Są chyba raczej za... Nie, czekaj. Jest coś. Faranca. Fararanca, faranca. Aha, to jest kolejna część drogi. W tym sensie. Stąd przybyłem, tam są jakieś te... A, kapi, kapi. Kapuję, kapuję. A jeżeli pójdę tą stroną, to od razu ominę jedną ze skrzynek. Więc muszę iść inaczej. Pod tym względem, że muszę dojść sobie od tej strony. Hop. No chyba, że mogłem zrobić to już w ten sposób i tak czy siak byłoby, bym dostał się do tego, do kolejnej części. No tak, fajnie. Tie. Topór. Dwie fioletowe rzeczy już dostałem. W sumie, zaraz. A, nie mogę już ulepszyć. Dobra. Więc jednak nie. Tutaj to, tutaj tamto, tutaj ten. Tutaj tędy.
Ciekawie zrobione, powiem szczerze. Nie. No wiecie, musiałem przetestować, czy czasami <laughs> czegoś nie ma. Tylko muszę uważać, żeby czasami też się nie zabić za bardzo. Bo wtedy byłoby to trochę głupie. Ale chyba jak umrę, to wtedy dostanę całe życie, więc... To raczej nie będzie... Uuu. Jednak do góry coś. <laughs> Bo nie fajnie to wyglądało. Dobra, tu ten... A, tu belkę. Teraz do góry. Z tego na to. Potem na dół. Czy tutaj na maszcie, czy na czymś coś jest? Nie ma. Więc muszę iść tędy. Ej, ale czemu mi przerzuciłeś? Nie no, serio? Najpierw miał rękę, a teraz nagle przerzucił się na ten, na pistolet. O właśnie. Dobra. No to było niefajne, powiem szczerze. Do góry, tu ten. Zaraz. Wygląda na platformę, ale nie ma ciągu dalszego. Więc raczej to nie jest droga, którą chciałbym iść, bo na pewno bym umarł. Tutaj też nic nie ma. Zejść na dół. Dobra. Chyba wszystkie jak na razie skrzynki zebrałem. Taka jest moja teoria. Oczywiście. Tutaj nie. Tutaj jest jakaś droga znowu. Tutaj raczej do góry nie ma nic. Czekaj, a na dole? Bo ta gra jest chytra, w niektórych dość dziwnych miejscach też stawia skrzynki. Tutaj raczej nie ma nic. No, raczej nie. Dobra. Trochę dużo kombinowania w tym odcinku, to trzeba przyznać. Bo nie chcę po prostu stracić żadnej skrzyneczki. Tutaj?
Zaraz. Nie mogę się wspiąć do góry. Ale raczej stąd przybyłem. Tutaj ten. Tutaj się do góry muszę wspiąć. I odbić się w tą stronę. No chyba, że po drugiej stronie były jakieś te... Nie, nie było. No chcę być po prostu pewien, że nie omijam... O. Ale tutaj natomiast jest jakaś ciekawa droga, która jest zamknięta. Dobra. Witam, serdelek. Oj. A to co to jest? Aha. Wiekuisty tron. Wiekuisty. Nice. O, i widzę już trenera kolejnego. Uczy tutaj wojowników chyba walczyć. Ale najpierw przejdziemy sobie tutaj dookoła. Tutaj mogę zejść na dół.
I cannot.
Nie mogę. Pełno apteczek. Kiedy potrzebowałem apteczek, to nie było apteczek, a jak są, ja już nie potrzebuję, bo mam pełno, to oczywiście jest pełno apteczek. Jak to zawsze bywa w takich grach. Kiedy czegoś potrzebujesz, tego nigdy nie ma, a jak czegoś nie potrzebujesz, to zawsze jest.
I cannot.
Nie mam nic. Dobra, zebrane tu. Na wszelki wypadek pieniądze się przydadzą. I odczuwam tutaj gdzieś kamienie, kamyczek. Bo strasznie rzęży mi tu gdzieś niedaleko.
Possible.
Tak. Nie, nie ta broń. Dobra. Żółty. Odporności.
I cannot.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że zmasakrowałem wszystkie te skrzynki. Tak naprawdę. Dobrze, że złoto znalazłem, no ale... Te apteczki. Tutaj przynajmniej 6 apteczek jest. Tu nie. Nie wiem, może będą się regenerować za każdym razem, kiedy będę przychodził tutaj na ten statek. A czuję, że będę często. Wybaczcie, trochę się włosię. Dobra. Zobaczmy, czy tutaj coś. O, coś jest. Wyczytywanie poczty. Dodaj prezent. Nie, ja nie chcę dodać prezent. A, to moi znajomi <laughs> nie ma. Skrzynka odbiorcza jest pusta. Dobra. A tutaj? Zapraszam cię do udziału w zmaganiach, jakie oferujemy. Tigiel, tego który ukończysz. Możesz otrzymać od Tygla, korzystający ze szybkiego podróżowania. Na. Czyli informacje o Tiglu. Tiglu? Nie, to był Trzow, czy chyba Trzew, czy Trzofel. Już nawet nie pamiętam. To, co znalazłem. Dobra. Tutaj się bawią. To ty pewnie jesteś bossem tej wsi, tak?
Did the Chancellor send you?
Kanclerz? Nie.
Horseman. I've beaten death once, and I can do it again.
Chciałoby ci się.
I've no idea what you're talking about.
Of course not. You still reek of hope.
<laughs>
You couldn't have met the Chancellor.
Chancellor doesn't sound like much.
For ages, his tongue has dripped venom into the dead king's ears. He already sits upon the eternal throne, demanding service.
Nie.
Who are you?
I am the master of blades, in all that remains of the warrior once called Draven, from the kingdom of man. I should have passed through the Well of Souls long ago.
Dawno temu powinienem ten...
I won my freedom in the arena, only to fall beneath the dead king's whip.
Aha, czyli to jest kolejny mój trener jakiś ten umiejętności. Okej. Dobrze wiedzieć. Na razie to mi tylko powiedział dużo o swoim własnym cierpieniu i tak dalej.
In the flesh.
Aha, w sumie muszę... Jak tak teraz patrzę, to dobrze, że przynajmniej jest parę tych. Nie no, serio? Teraz nagle zniknęły te apteczki? Co za...
Odezwałem się do kolesia, oczywiście wszystko zniknęło. No cudnie. Teraz sobie pomyślałem, żeby sobie przywrócić życie, bo dopiero zauważyłem, że mam dość dużą odstęp od maksymalnego ilości życia. No i proszę. Ale może tutaj przynajmniej w tych pomniejszych... O, jest. To się przyda. No, teraz już mam pełne życie, na szczęście. Trochę pieniędzy, trochę tego, trochę tamtego. Teraz pewnie będę musiał z jakimś tam, jak on to powiedział, kanclerzem spotkać, który będzie pewnie mi marudził. Dobra. Tu to, tu tamto. Dober.
No one disturbs the Lord of Bones without say of his Chancellor.
Aha.
A rider? In the kingdom of the dead? No, no, this will never do.
Kolejny palant.
I must speak with the Lord of Bones.
<laughs> Oh, that is not possible. My lord attends his realm, a burden beyond even your ken, horseman.
Niby czemu?
And what is your use as a doorstop?
There is but one way to draw him from his slumber, the Gilded Arena. Here mortals are offered a last chance to earn freedom from the grave, a boon that includes an audience with the king. Defeat the arena's champion and return here with its skull. His Majesty will grant you an audience.
And where is this arena?
Ew.
Fret not, horseman. We have already arrived.
Ha.
Your king is not the first to rule here, is he, Chancellor?
There was another, a creature called Argul, too mad to be kept upon the throne.
Aha.
Helped my lord be rid of him, and even destroyed a few of his servants. Tisk, tisk. What will my lord do without me?
Tysk, tysk. Ho, ho, ho.
What does Echidna have to do with your kingdom? Last I heard, she had one of her own.
The Shadow Realm, Izalith, yes, where the Sisters Sightless spin their webs. Many of my lord's foes escaped there when his rule was still young. We hunted them down. Echidna herself barely escaped. Perhaps she took shelter here, and yet weaves her evil.
Mhm.
Let me speak to the Lord of Bones, and I will spare your champion. And perhaps you as well, Chancellor.
<laughs>
You cannot slay that which is already dead. But you're welcome to try. In the arena.
Forget what I said about sparing you, doorkeeper. The king of the dead.
His reign is eternal, his word is law, and his time is invaluable. I ensure that he need only speak with those who are worthy.
Then you must rarely see him, Chancellor. Oh.
A, tak bardzo go
Should anything happen to you,
Still more questions?
Pięknie, chłopie, kurde.
yourself.
Wojna, jak ty, śmierć. Nie ma tak człowieka z ten... Po prostu zmieszać z błotem. No ten tutaj chyba trenuje cały czas tych rycerzy. No dobra, zobaczmy, co tu jest. Życie, oczywiście. Potem będziemy coś nieco więcej tych ładować we w te zombiaczki. W sumie powinienem bardziej ruszyć chyba w dalszą część tego drzewa, no ale... Otwórzmy drzwi, dorwijmy się do tego, co tam czeka na tej arenie i potem pogadamy ze tym królem wielce. Ale znając, coś czuję, że zanim dotrę do tego wszystkiego, do tego bossa, do tego wszystkiego, co tam ten, to już dawno będzie kolejny odcinek. No ale kto powiedział, że muszę się zatrzymywać? A widok jest całkiem niezły. <laughs> Mają tylko siebie nawzajem i walczą między sobą. No cóż. I tak się zdarza. Nie, tutaj raczej nic nie ma. O, tutaj coś może być. Nic. Nie. No patrzcie państwo, sprzedawczyk. Pan sprzedawczyk tutaj coś będzie chciał handlować. Czy będzie sobie tylko stał i mnie skomentuje, że w końcu dotarłem do króla. O. Karta tego. Dobra.
I have wares aplenty, if you have coins to spare.
How did you get here?
A merchant knows many roads. Not all of them are shared with horsemen.
Hehehe. Wszyscy kurde znają jakieś tajne przejścia, a ja tutaj muszę przebijać się przez hordy przeciwników. Ale w sumie czy to złe?
Pancerze, jakieś te... Rękawice, buty, no w sumie buty można byłoby w końcu kiedyś wymienić. Amuleta raczej nie wymienię, bo myślę, że ten amulet, co mam, mi się bardziej przyda niż te... Co ten. Wyzwij mistrza areny. Ciekawe, jak to jest mistrzem areny. He. Nie ma to jak ukryć. Tu nic nie ma. Przynajmniej dobre jest tutaj to, że... O, tutaj jest kolejne zejście w dół. A tutaj jest... Ciekawa rzecz. Ale spróbuję zejść na dół. Zobaczę, czy coś jeszcze mnie tutaj ciekawego czeka. Może skrzynka, może jakieś inne miejsce, gdzie będę z łatwością mógł zdobyć skrzynkę, albo... Kto to wie. Tutaj nic. Tutaj coś jest. Czy to nie są wrota na które widziałem wcześniej? Chyba są. Tak mi się zdaje. Gdzie ja jestem? A, tutaj jestem. Dobra. Tu jest to, tu jest ten. Nie, tutaj były te drzwi, co nie mogłem wejść. Więc to jest całkowicie inne miejsce, ale przynajmniej wiem teraz dokładnie, gdzie się zameldować, żeby dostać się do Króla Kości. Dobra, dojdę do tamtego poziomu, albo w sumie... Okej. Dobra, to był kolejny odcinek z Darksiders 2. Ja widzę się z wami w kolejnym, w którym prawdopodobnie będę się bił z mistrzem areny, zobaczymy. A do tej pory to na razie i cześć.